Cześć, z tej strony Yarpenn, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Dwarven Bike. Jedną z najfajniejszych nowych rzeczy, jaką zacząłem używać rowerowo w 2018 roku, była bandana. Wcześniej jakoś nie za bardzo byłem przekonany do tego rozwiązania, ale jak raz spróbowałem, to wsiąkłem całkowicie. Ochrona przed słońcem, przed pyłem, przed wiatrem, no i przede wszystkim ochrona mojego kasku przed potem, który sam produkuję. Świetna sprawa, fantastyczna. No i tą bandanę czerwoną, charakterystyczną od Tomusa, cieniutką, widzieliście nieraz na kanale. No i oczywiście, jeżeli się tego używa często, rzeczy się zużywają. No i wypadałoby też przeprać od czasu do czasu, w międzyczasie użyć drugiej, której nie miałem. Dlatego też z okazji Czarnego Piątku, Cyberponiedziałku i skacowanego wtorku postanowiłem, że sobie coś kupię. Na Facebooku dosyć intensywnie promowana jest pewna amerykańska firma, która produkuje takie bandany z bezpośrednim przeznaczeniem na wędkarstwo. Paczuszka doszła niestety niekompletna, bo zabrakło jednej sztuki. Zaraz Wam pokażę. A tymczasem póki co zatrzymamy się gdzieś na jakiejś ławeczce i pokażę Wam, co jest w paczce. To jest ta cieniutka bandana, której używałem do tej pory od Tomusa. A tu się tak fajnie rozkłada. Używana na 1001 sposobów. Jak widać, materiał jest tutaj dosyć cieniutki, więc przed żadnym zimnem to za bardzo Was nie ochroni, raczej tylko wiatr. No i przede wszystkim słońce. Tak jak wędkarze są na brzegu jakiegoś dużego jeziora smagani wiatrem, no to właśnie ma chronić. Druga bandana, w zasadzie buff, nawet z firmy tejże, ocieplany, używany w zimę. Fantastyczne rozwiązanie i co jest dla mnie niezwykle ważne, ma również dziurki tutaj, więc można było w tym oddychać. Używane w zimie, ale oczywiście od czasu do czasu opuszczane w dół, żeby można było trochę pooddychać, bo jednak pot powoduje, że tej wilgoci za buffem się gromadzi dosyć dużo. No i tutaj paczuszka ma być 5 i szósta ocieplana. No, proszę bardzo, to jest właśnie tak Official Fishing Team Member. To jest właśnie ta firma SA. Możecie sobie w necie znaleźć. O, proszę bardzo, nawet jest kartka z przeprosinami. Jeden z przedmiotów został cofnięty z powodu dużego zapotrzebowania. I przyjdzie od 7 do 10 dni. Otworzymy sobie te cieńsze, które już teraz na zimę to tak niespecjalnie, bo mamy, no to mamy co, 5 czy 6 grudzień. I nawet Wam powiem, że ta paczuszka tutaj wygląda bardzo podobnie do tej paczuszki, w której była bandana od Tomusa. Też właśnie te obrazki, także podejrzewam, że to jest jakiś jeden standard. Tutaj chciałem być po prostu widoczny, więc sobie wziąłem taką zieloną.
Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Na brzegach widzę, niestety nie jest zakończone, czyli będzie się z biegiem czasu strzępić. Też jest dosyć taki cieniutki materiał, praktycznie taki sam jak ten z Tomusa. No i tu większej filozofii nie ma. Druga bandana, proszę bardzo. To może wam teraz nic nie mówi, ale w momencie, kiedy ja to założę, to chyba co po niektórzy będą się domyślali, co to jest za wzór. Też wziąłem coś tak pod kolor właśnie i kasku, i ciuchów, które zwykle mam, czyli gdzieś tam pomarańcz trochę czerwonego. Czyli to będzie tak jak założę. Tu są gdzieś oczy, usta, no i cała bandana. Taki sam materiał, czyli w zimę zapomnijcie. Może troszeczkę będzie chroniło przed wiatrem, ale funkcji ocieplającej to na pewno nie ma. Czwarta też jest taka dosyć kolorowa. Tutaj nawet specjalnie nie ma jakiegoś wzoru, jeżeli chodzi o twarz, o oczy, więc można to sobie używać na szyję, tak jak używałem na serii z Gran Canarii i na Lanzarote zresztą też. No i ostatnia. A w zasadzie tutaj chyba są dwie, a nie, jedna jest. Ło, co to jest? Co oni tu... Aha, dobra. Sprostowanko. Jednej cienkiej bandany nie przysłali. Przysłali za to bandanę grubą. Tutaj w środku jest polarek. Niestety nie widzę tutaj nigdzie otworu na usta. Oczywiście na internecie też go nie było, więc nie jestem w żaden sposób rozczarowany. Ale jest to dosyć grube. No i teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy ja to założę. To jest jako gratis od firmy, także wzór wybierali sami i tyle. Bandana numer 1. Dosyć długa, więc tutaj pod szyją jest wszystko zakryte. Nawet wam powiem, że nie taka cienka, dosyć cieplutko, ale momentalnie widzę, jak mi tutaj okulary zaczynają zaparowywać. Dwójeczka bez wzoru specjalnego. I kolejna z elementem odblaskowym. No ja czuję, jak mi się ciężko oddycha, szczególnie jak ten element jest na ustach. Ale zakładam, że on ma być z przodu i z tyłu drugi, żeby mnie z tyłu widzieli i z przodu zresztą też. Zaraz spróbujemy to założyć na głowę, bo może będzie lepsze wykorzystanie tego. No włazi mi do ust, no. No i odblaskowa na głowie zdecydowanie lepiej to teraz wygląda. Tylko jak założę kask, no to na pewno będzie mniej widać. Czy ktoś jeszcze nie wie, co to za bandana, co to za postać? Oto ona.
Test your might.
Co oznacza, że bandana, której mi nie przysłali, to był dokładnie taka sama, tylko oczywiście niebieska z motywem z Mortal Kombat. Takie wzory są u nich na stronie internetowej. No i zakładamy ostatnią tą bandanę, tą najcieplejszą. Ostatnia bandana mega ciepła, mega ciasna. Tutaj wszystko fajnie jest zabezpieczone, ale zapomnijcie o oddychaniu. Ja w tym momencie siedzę i się troszeczkę dusiłem, a co dopiero jak będę jechał na rowerze. Także na rower na pewno się to niespecjalnie nadaje, ale też firma nie mówiła, że to jest na rower, to miało być do celów wędkarskich. Ale oczywiście zawsze można sobie tutaj szyję fajnie zabezpieczyć oraz ewentualnie założyć na głowę te cieńsze, no bo tą grubszą to będzie też już za grubo, żeby potem jeszcze założyć kask. Także nawet w tej nie będę wracał, ale założę sobie jedną z tych cieńszych, żeby mieć szyję zabezpieczoną. Drugą z kolei sobie założę, żeby mieć u góry głowę i zobaczymy, w jaki sposób będzie to działało. Czy przypadkiem mi uszy nie zmarzną. Jedziemy. Całkiem fajna rzecz. Szyję mam w tym momencie cieplutko. Na usta i nos oczywiście trzeba uważać, bo momentalnie okulary parują i mogą być problemy z oddechem. Jeżeli chodzi o zastosowanie, to chyba mi się wydaje, że najbardziej właśnie na głowę, bo w tym momencie jedną mam na głowie i działa fantastycznie. Druga jest na szyi, no i tak się trochę z tych uszu zsuwa. Oczywiście pozostaje pytanie, co zrobić z okularami, które według prawideł powinny być na samym wierzchu. No jak mam założyć okulary na uszy, jeżeli uszy są pod bandaną? Oczywiście tutaj też, żeby nikt tam zaraz nie napisał, tutaj to nazewnictwo może być różne, bo to jest i bandana, i komin, chusta. Na pewno fajna rzecz, bo pozwala na troszeczkę lepsze wyróżnianie się w tłumie, szczególnie jeżeli jest właśnie jakiś fajny wzór. Także z pewnością będę ich używał zarówno na rowerze do ochrony szyi, jak i na wędrówkach, albo na przykład w ciepłych krajach, gdzie bardzo łatwo można sobie opalić szyję. W komentarzu macie linka do stronki, gdzie można sobie zamówić. Można pewnie też znaleźć gdzieś taniej. Nie patrzyłem. Będziecie mieli pytania, zostawcie pod spodem komentarz. A tymczasem się wyłączam. Nie gadam więcej, jadę do domu, bo zimno. Także to tyle na dzisiaj. Zostawcie kciuka w górę, sub dzwonek i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!